Hej, cześć YouTube, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, to jest Outriders i przechodzimy sobie po kolei różne misje poboczne na całej mapie. Przed chwilą przeszliśmy misję Ostatnie Pożegnanie z Jakubem, tutaj chłopaki podsumowali to jako ostatnie chlanie Jakuba. Misja po prostu genialna, tekst na butelce jeszcze lepszy. Jak zapamiętam, to wam postaram się wrzucić ten tekst w opis poprzedniego odcinka, bo <laughs> uważam, że warto. No, co mnie bijesz, baranie? No i zdechnę. Serio już zdechłem? <laughs> Jak tu piszą chłopaki, co w sumie widzicie, <laughs> bo ni chuja nie da się przetłumaczyć. Ej, wait. Co tu się od Janie Pawla? Siema, ziomek. Haha, tego się nie spodziewałeś. A, to jest trup. Nie ma to jak strzelać do trupów.
Tego ty się nie spodziewałeś.
<laughs> No tak, tego to ja się troszkę nie spodziewałem. No, co mnie tu bombarduje? Co my tu mamy? Pasterze Enoch. Poszukaj starożytnych płaskorzeźb w całej wiosce. No, chyba szukanie płaskorzeźb niekoniecznie jest rzeczą, którą się aktualnie zajmuje. Moja postać. Ile mam tej amunicji? Ja w ogóle muszę kiedyś przeładowywać tą broń, bo tak przeładowywałem ją chyba z przyzwyczajenia, żeby ją przeładowywać. Zaraz mi się skończy amunicja. Aha! Ten karabin ma 150 naboi. Jak jest w pełni naładowany.
No to tak w sumie rzadko trzeba go przeładowywać. Siema! Ziomek. Tam jest jakiś twój kolega na dole, nie? Hihi! Kabum, patyk. Okej, dobra. To już było. Nic nowego nie piszą na czatku. Przechodzimy sobie te misje poboczne. Nie wiem, według mnie ta gra jest naprawdę, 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 naprawdę przyjemna. Taka właśnie do... Nawet po zakończeniu gry, przechodzenie później tych misji pobocznych, takie rzeczy. Samo to według mnie jest bardzo przyjemne. Dobra. Chciałbym wykończyć tego typa, który gdzieś tam jest, <clears throat> bo on by się później mi plątał. A nic nie piszesz, bo oglądasz tą soczystą masakrę na nieminiątkach. No tak troszkę. Nie no czemu? O czym mówisz? Ja wcale nie wprowadzam takiej rzezi w tą grę. To, że oni się jakoś tak dziwnie rozpadają. Brutalny wódz. To niekoniecznie jest postać, która się dziwnie rozpadnie. To jest śmieszkowate, że mogę strzelić do typa. Czemu nie przeładowuję? Coś spowodowało, że z automatu mi przeładował karabin. Nie wiem, co mi spowodowało takie brzydkie rzeczy. Okej, musiałem się podleczyć. Dobra, widzę, że brutalnego wodza można mocno zraszować. Szczególnie posiadając taki karabin, jak posiadam. O, jak zerwał! To było masakryczne! To było masakryczne. Po prostu...
Hej, Zahedi, mam tu jakiś dziwnie wyglądający artefakt.
I on się lewituje.
To jest kostka Rubika. Z wszystkimi ścianami takich samych kolorów.
Tu jest coś bardzo niebezpiecznego spadło z nieba. Chyba chodzi o anomalię. Wiele osób zginęło, a reszta ukryła się w jaskiniach?
Ale jakim sposobem ludowi Augusta udało się przetrwać i w ogóle zbudować wioski?
Pojęcia nie mam.
To ważne znalezisko. Szukaj dalej, Outriderze.
Okej. Czyli misje poboczne trochę prowadzą nas też po
Wygląda na to, że ten artefakt przestał reagować.
historii Enoch?
Trudno, może uda ci się znaleźć ich więcej. Jeśli zdołasz wybudzić kolejne widma, to być może poznamy ich pełną historię.
Poszukaj płaskorzeźb w całej wiosce. Aha! Czyli ja teraz poszedłem tylko do jednego miejsca, a tu gdzieś w tej wiosce powinny być w innych miejscach też płaskorzeźby. Okej. Jak ty skomentowałeś mój komentarz na YouTubie na streamie? Hard, a kto ty jesteś na tym? Na YouTubie? Jaki ty masz nick? On mi skomentował o 4 rano. Właśnie dzwonił do mnie kierownik. Okej. Wracamy. Rozmowa z kierownikiem poszła pomyślnie. Nie odwołał mi urlopu na Dying Lighta. <laughs> Nie powiedział, że nie zrobiłeś technologii, masz jutro zostać w pracy. I wtedy jutro byłby telefon ze względu na prywatne potrzeby i tak dalej.
Jestem chory.
Nie, <laughs> nie byłoby jestem chory. Biorę urlop na żądanie.
Dzień.
Nawet bym się nie bawił w coś takiego, że jestem chory. Bo to jest bezczelne. Tak robią tylko bezczele. Porządni pracownicy się tak nie zachowują.
Poprzedni pracownicy nie biorą.
Jako gramy
<laughs> A ja mówi, porządni pracownicy nie biorą wolnego, bo grają w grę. Nieprawda, to tak nie działa.
Of course.
Of course. Porządni pracownicy wykonują swą normę, po czym biorą urlop i mogą sobie pozwolić na granie w grę. Czemu nie słyszę w ogóle gry? Okej, słyszę grę. Strzał z shotguna słychać. Dobra, tu mam tego, a drugi mam chyba w plecaku. Bo mnie kierownik o pendrive poprosił, żebym mu wziął. Co jest na pendrive'ach, jest słodką tajemnicą. Nie taką słodką jak jedzenie budyniu przed dzieckiem z Ugandy, ale...
Skąd się to wzięło?
Co?
Jedzenie budyniu przed dzieckiem z uwagi.
Bo jest budyń na dole.
Zapomniałam.
A skąd się we mnie wzięło dziecko z Ugandy, to wolę nie wiedzieć. Gdzie jest? A tu jest! Dzień dobry, panie snajperze. Byłbyś bardzo potężnym przeciwnikiem, gdyby nie to, że posiadam strzelbę. I dobry pancerz. Nie! Ginę! Nie umrę tutaj!
A co z twoim dobrym pancerzem?
No, dobry pancerz idzie się kichać, jak się szarżuje na 15 przeciwników naraz. Ale spoko. To tylko chwilowe. Już jest ich 10. Ich ilość drastycznie maleje. O, to teraz ściągnąłem dwóch jednym strzałem. What the heck? Któryś z nich ma coś w stylu chyba rakietnicy czy czegoś. Bo jak mi przypierniczył, to tylko mną rzuciło. Co to za jakieś grawitacyjne badziewie?
Czemu cię to nie zamroziło? No dobra, i tak zdechłeś. Nie interesujmy się w takim razie za bardzo. <laughs> Nie wolno strzelać przeciwnikom w plecy, to niehumanitarne. Nie powiedział nikt w Outriders. Oni są dzicy. I można. Ty będziesz do mnie strzelał? Ty będziesz do mnie strzelał? Typowi idealnie heady siadają. Ty zły człowieku. Schlebiasz mi drzewko. A jakbym mu strzelał po pleckach, to więcej wchodzi? <laughs> Nazywa mnie drzewko, ty zły człowieku, a ja 5 sekund później, a jakbym mu strzelał po plecach, to więcej wchodzi? To dopiero szacunek do przeciwnika.
To znowu wygląda jak anomalia, ale wygląda na to, że udało im się ją opanować i jakoś się przed nią obronić.
Jak? Może dzięki obeliskom, takim jak w lesie.
To obrazuje... To chyba cała grupa współpracująca ze sobą. Założę się, że nie było tu łatwo.
Może to dlatego August stracił przytomność w lesie, próbując nas w pojedynkę ratować przed burzą. Zobacz, czy znajdziesz coś więcej.
Zaczęli? Jest kolejny artefakt.
Się pewnie jeszcze okaże, że po prostu najzwyklejsza w świecie współpraca potrafi zdziałać cuda i jedyny powód, dla którego ludzie sobie nie radzą z anomalią, jest to, że po prostu jesteśmy zjebańcami, którzy się nie dogadują i wyżynają wzajemnie. Tum, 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 tum. Przełącz obserwowanie na główne zadanie Outrider. Nie, nie chcę głównego zadania. Nie chcę głównego zadania. Nie wziąłem sobie amunicji. Jak stoję z amunicją do shotguna? 9 plus 17.
Doktorze, jestem w jakiegoś rodzaju starożytnym miejscu pochówku, co wcale nie jest upiorne.
A tak. Ja bym się nie przejmował. Jestem pewien, że żaden obcy poltergeist nie będzie chciał cię pożreć ani nic.
Nie przyszło mi to do głowy, póki mi tego nie powiedziałeś.
<laughs> Ja bym się nie przejmował. Nie sądzę, żeby jakiś obcy poltergeist próbował cię pożreć. Nie przyszłoby mi do głowy, póki tego nie powiedziałeś.
No, weź! Zdechnij, no. Wiecie, co mi to przypomina za każdym razem? Takie, no zdechnij, no. Czy cokolwiek takie zakończone takim no. To w Shreku, tej edycji takiej świątecznej czy coś, był taki motyw, że tam było no zarycz, no.
Mhm.
No zarycz, no.
Ten dzieciak nie małego synka.
Tak. Ten jeden dzieciak chodził za nim i czy mógłby pan zaryczeć dla mojego syna? No zarycz, no.
O to, w jaki sposób leki dają psychikę.
Tu, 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 tu. Dlaczego strzelam w typa dwa strzały i mam przeładowaną broń? To mi psuje moją umiejętność z broni. Bo ja tą broń muszę przeładowywać. Czemu nie chcesz głównego zadania? Bo przeszedłem główny quest fabularny. Może temu nie chcę głównego zadania? Jakby głównego questa całego skończyłem i zostały mi tylko te misje, całe ekspedycje? Czy jak tam zwał? Poziom świata 7! Mogę sobie podnieść. Będę miał lepszy loot i silniejszych przeciwników. Ej, ziomek, tak się nie bawimy. Bo tobie się wydaje, że możesz mieć tarczę. Już ci uświadomiłem, że ci się wydawało. Dobra. Ty, tu był typ! What the heck? Jaki skitrany. Jeden nabój mnie został. Tam z góry do mnie strzela. Ta trójka się mi niesamowicie szybko ładuje. Nie? Jeszcze go zamroziłem. <laughs> O, jakie kombo! Ty biedaku, ty. Siema. Ziomek. Tu jest skrzynunia. Woda. Już mam wodę, sobie nawet przygotowałem w kubeczku. Haha.
Już? No co drzewko, przecież tam w 2-3 dni przeszedłem tą główną fabułę. Wrzucam wam po kolei odcineczki. Outriders nie jest długi fabularnie. Wyszło 24 odcinki z całej fabuły? Jakoś tak. 24 odcinki chyba wyszły z calusieńkiej fabuły gry. Także nie była ta gra jakoś długa. Ile trupów. Dziwny mamy ten nadupnik. <laughs> Nie wiem, jak nazwać to, co mam na dole pleców w początku tyłka. Nadupnik. <laughs> Ochraniacz na dupę. No i teraz pozostawały właśnie ekspedycje, misje poboczne, zabijanie bestii, zbieranie znajdziek ze starożytnego świata. Ty jesteś brzydki. Znaczy nie o ciebie mi w ogóle chodziło. Tam był jeszcze jeden typ. I to tamten typ mi nie pasował. Ale gra mnie przeniosła tu. Czekajcie. Pocięci, pocięci na kawałeczki. Jednak nie. O ciebie mi chodziło. Tak, typie, o ciebie mi chodziło. Bo poprzednio cię zabijałem z kimczu i ty nie byłeś prosty do utłuczenia. Więc pewno tym razem też nie będziesz. Ho, bardzo mocno nie będziesz prosty do utłuczenia. Nie wolno bić po plecach! Wait a sec. Dobra. Gorsze, niby lepsze, ale niby. Coś sobie właśnie zmieniłem. Nie mam nic lepszego. Po prostu muszę go pokonać z tym, co mam. Co typ jest po prostu nieboskim snajperem? Ktoś do mnie jeszcze pisze. Mordorek do mnie pisze. Gość się zachowuje, jakby był postacią z nieboskiej komedii Dantego, nie?
Jestem Bogiem. Mam nieskończony zasięg. Ubiję cię nawet po drugiej stronie mapy, jak przyjdzie co do czego. No i snajper mnie udupił. Taki normalny typ, normalny gość z karabinem snajperskim. Nie. Wiecie co? Nie. Obniżamy poziom świata na piątkę. Ja się tak nie bawię. Dostałem coś. Jakąś broń, set, armor. O, pistolet mam lepszy. I tak pewnie zdechnę. Dobra, muszę się pozbyć snajperów. I w tym momencie... Czemu ty tu jesteś? Ty powinieneś być na dole. Aha, czyli to ja się źle tepnąłem. To by wiele tłumaczyło. Dobra, snajperów się pozbyłem. To cię powinno zamrażać. Przydupa się. A to cię powinno spowalniać. O, teraz cię zamroziło. O, pięknie oberwałem. Jak mi się cały czas udawało bronić przed jego atakami, to teraz po prostu wszystkim, czym się dało, oberwałem.
O, o. Nope. Nie bawimy się tak. Pokonany! Taki jestem. Czekajcie, ile ja mam? 13 tysięcy siły ognia? No ładnie. Co tu zmienimy sobie? Poziom świata na 7. <clears throat> Poszukaj starożytnych płaskorzeźb. Tum, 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 tum.
Mam przed sobą kolejną płaskorzeźbę.
Cim, cirim, cim.
Opisz mi ją.
Już ci opisuję. Mianowicie najpierw matnę łapą, a później cię opiszę. A muszę wam powiedzieć, że to jest długi quest poboczny.
To mi wygląda na czasy, kiedy nie było anomalicznych burz, a cywilizacja Paksów kwitła. Kiedy na Enoch wciąż panowała równowaga.
Myślisz, że zdołali powstrzymać anomalię? A może to z czasów poprzedzających anomalię?
Tak czy inaczej, byli w stanie przez jakiś czas powstrzymywać anomalie, dopóki ich nie zdziesiątkowała.
Nas czeka to samo, jeśli poniesiemy klęskę. Tyle, że nie będzie komu czytać naszej historii.
O!
Dobrze, mam już dość bycia archeologiem. Najwyższy czas zająć się walką o przetrwanie.
Okej, rozumiem, że ma już dość bycia archeologiem, tylko że to bycie archeologiem w tym momencie prawdopodobnie umożliwiło albo przyspieszyło odkrycie sposobu zapanowania nad anomaliami, nie? Co przyszłościowo jest najistotniejszą rzeczą dla ludzi. Więc jakby to, co właśnie robiliśmy, było najistotniejszą rzeczą, jaką można sobie w ogóle wymarzyć. Dobra, tymczasem dzięki wielkie YouTube za uwagę, do zobaczenia następnym razem. Z tej strony był niepopularny, a to był i jest i może będzie dalej Outriders. Bye!